Cześć, witajcie z tej strony, a to kolejny odcinek z codziennych minigame'ów. Dziś znów jesteśmy na Super Craft Bros. Wraz ze mną jest y, Kamikazer.
Siemano.
I za chwilę pójdziemy wzdłuż tej rzeki Steve'ów i wybierzemy sobie jakąś fajną arenkę. Także zobaczymy się po przejściówce.
<laughs> Jak to za...
No i jesteśmy już na arenie i za chwilę zginiemy.
Jej!
A już, już jakiś Blaze strzela. Aj, uważaj na cofki, bo one są bardzo groźne. A, ty jesteś... O, to ty.
No to ja.
No myślę, aha, dobra, trudno.
Gość co awczy. A, poleciał.
No nie, no cofka.
Kurna, Enderman mnie... Smok kresu mnie bije. Ała, zostałem zabity przez...
Smok, e, ten, smok kresu jest bardzo wkurzający.
Bo mocno jest, czy co?
Ma podpalenie. Ej, nie bij mnie!
A to ty! Sorry.
Co za typ? No naprawdę nie trafiłem. N D P, co? No nie! <laughs> Naprawdę. O Boże, jak bardzo zlamiłem. Co jest fajnego w Endermanie, to że ma spory knockback. I właśnie dwu, dwie osoby nim zabiłem.
O, Creeper też ma spory knockback. Wywaliłem jakiegoś gracza poza mapę.
Creeper ma knockback, no naprawdę.
No to wyrzuciłem gościa poza mapę. Przed chwilą.
No, zabiłem kogoś. E, e, dobra. E, no!
Co się stało?
Zabiłeś mnie.
O, sorry. No ale to był ferwor walki, to sorry stary, no nie dało się inaczej.
Ziemiolan.
Ziemiolan został zabity przez Ziemiolan, so lame.
No to <laughs> te, też tak miałem już nieraz.
O, ale kampa miałem, stary.
Kurde, kurde, kurde. E, Ziemiolan, ej, pokój, pokój, pokój.
A, a, sorry.
Nie widzisz tego nosa przebijającego...
No nie znowu... Uwaga, plecy!
Nie widzisz tego nosa przebijającego się przez... O.
Staram się zabić kaktusa. O, fuck. Tutaj, kurde, zespawnował mi się tutaj przed nosem ten Blaze. Dobra, zaatakowałem ich i teraz ich dobiję. Jeb, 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 jeb. Dobra, poszedł.
Chyba nie.
Dobra, poszedł jeden.
Zabiłeś?
Czemu? Nie.
Nie, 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 nie.
<laughs> Jak tego kaktusa pięknie zwaliłem. O nie, tu jest ta, tu jest ten cały, ten.
No. Jej. Ej, on też ma perły.
No właśnie, i to jest jeszcze bardziej wkurzające.
A najbardziej mnie wkurza to, że on podpala.
No to też. Kurde, jaki koks. Nie mogę go... Fuck, weź go dobij za mnie.
No jak ja mam go dobić, mam półtorej serduszka.
Jesteśmy tylko my! Musimy go pobić. A to ty.
E, czekaj, to może inaczej. Ty musisz go pobić. Czekaj, gdzie tu jest, gdzie tu jest lobby?
Dobra, zabiłem go.
Aha, czyli... Dobra. No spoko. Ale gdzie jest to lobby?
No chodź tu, chodź tu, młody. Znaczy, o, to ty! Kurde, to ta babka, trzeba ją zabić zaraz.
To jestem ja.
Kurde, ona mi się tam...
A, to rzeczywiście to jest babka lol.
To jest jakaś elit.
Mhm.
A nie, albo, albo w sensie elita.
Ciężko powiedzieć.
O, dobra, biję ją i zginąłem. Odpadam z góry, teraz ty walczysz z nią.
Jak to odpadasz z gry?
No to przecież zginąłem, stary, no teraz ty. Walcz z nią.
No super, ja jestem Endermanem.
No to walcz z nią.
Najmniej O P czempion, jaki jest na tym trybie. No poza tym tylko, że potrafi się skampić. Ej, ja zginę! <laughs> Miałem dwa... dwa... Miałem...
No nie gadaj, że ona wygra, jak on, ty miałeś dwa se...
Miałem dwa życia, a ona wygra, bo ja nie mam obrażeń.
Aha.
Ja mam ostrość dwójkę, stary. No zginąłem, super.
No super.
Dobra, jeszcze jedna ręka, bo... E, bardzo krótko wyszło.
Bo on musi się podnieść z porażki.
Nie, po prostu bardzo krótko wyszło. I okej, jesteś już na arenie.
No i mnie już od razu wywalili, no, no, no dziękuję.
No właśnie, to jest, to jest denerwujące, dlatego mówię, że do dupy się gra na tyle osób. Dobra, zginął. A. No ale to jest, to jest denerwujące, że ja ich biję pewnie po jednym serduszku, a oni mnie jeden cios.
No znowu mnie zabił, to ten sam kość. No je, no ja się zespawnowałem w środku jakiejś walki i już mam mało serc.
No nie no, <laughs> znowu mnie biją, no. Enderman jest beznadziejny.
O, mam, mam młot.
Ostro. Ostrość dwójka. Jaki młot?
Czyli miecz diamentowy.
Knockback dziesięć?
No.
A, no to...
Ale masz jeszcze pięć serc, to czego ty chcesz? Ja mam trzy.
No. A, ale wrogowie też mają po pięć. Tylko że mnie cały czas biją, no bo właśnie, skończy się tak jak poprzednio. Mia- wróg miał jeden H P, ja miałem dwa, w sensie dwa życia i kurczę przegrałem.
No i co, kamper?
What?
Kurde, włączyłem ten. Dobra. Napierdzielamy się. Kurde, najgorsze jest to, że Creeper w ogóle nie może skakać.
Jak to nie może skakać?
Znaczy skacze, ale tak nisko, że szok. Już, już dwóch odpadło. Dobrze, nie jestem najsłabszy, to plus.
No ale ja tutaj nic nie robię, no ja mam pięć H P, no a co z tego?
Fa... A, double killa ma gość.
No, triple kill! A ty ile masz? Dwa serduszka, no to za chwilę umrzesz.
Feliksowski mnie zabił.
Hmm.
No to owszem, umrę, ale, ale, ale będę żył wiecznie w, w twojej pamięci.
Mhm.
<laughs>
Będziesz się uwiecznia na tym filmiku.
No dokładnie. No nie, no nie kaktus, nie!
<laughs> Ha, ha, ha! Przegrał. Frajer.
Dostałem dwa za zabicie gracza. Dostałem dwa coiny za zabicie samego siebie.
O co? Co? Jaką ty masz klasę?
No, creepera.
Creepera? <laughs> Jaki noob.
Ja pierdzielę. Jak się ulitowali się nade mną i dali mi te dwa, te dwa piękne te.
O, teraz najlepsze! Ja jestem A F K! Dlatego mam pięć H P.
No to gratulacje. Zajebisty odcinek ci wyjdzie.
<laughs> Czekaj, czekaj, może uda mi się wbić wyżej.
Zgonów dziesięć i zabić dziesięć.
Okej, jestem już na but, na lobby.
To jest za diament.
What?
Bo tu jest coś takiego, szkielet, krowa, dyniogłowy i diament.
Nie mam pojęcia, nie znam tych klas tutaj. No słuchaj, to jest naprawdę bardzo mocno zmodyfikowane, co mi się podoba, bo sporo klas jest bardziej, lepiej z-, ten, zbalansowanych w ogóle. Tylko no właśnie też są tutaj wady, no i które trzeba ogarniać.
Bo Creeper, Creeper, Creeper w Super Craft Brothers miał tych, miał tych potek chyba...
No, cztery staki.
No właśnie, a tu ma ich tylko pół, więc jest mniej O P.
No i to, to jest naprawdę bardzo dobrze, bo jest lepiej, jest lepiej, ale... No, dwanaście osób na arenie, naprawdę.
To wiesz co, to ja, to ja sobie przerzucę się na, na T N T Runa. Kurna, nie działa.
A, to na bros... ten, M S G niewiele działa w sumie.
A parkura da się? Nie da się.
Gun Game działa, ale jest modyfikowany też ostatnio.
Defense, Devils.
Hmm, tak się zastanawiam, czy iść już teraz, czy się kampić dalej.
A ile już masz?
Ej, pięć trzy jeden jest.
W tym ty masz pięć.
Tak. Ale...
Naprawdę świetny to ma na odcinek.
<laughs>
A wczenie, na jakimś kurde daleko wysuniętym punkcie. Nie dość, że ty teraz przedstawisz to swoim widzom, którzy będą wbijali na tą mapkę, brali sobie Endermana i wszyscy będą awczyć.
Ale mi właśnie, mi właśnie o to chodzi. Właśnie, taki mały apel. Wszyscy, którzy to oglądacie, wbijajcie na M S G, bierzcie Endermana i awczcie się. Najlepiej nagrywajcie z tego odcinek, róbcie zdjęcia, wysyłajcie to do, do twórców M S G.
<laughs>
Oni mają to naprawić.
Tylko nie mi. Tylko nie mi.
Ba- Ała, a, a, a!
I czy to...
Nie!
Pomyślał, że ty jesteś twórcą i tobie będą wysyłać.
What? What the fuck? Ja twórcą Minecraft Process, naprawdę. Ale dobra, dobra, już jest...
No, też mi się wyda... Też by mi się wydawało to niemożliwe.
No, <laughs> choćby dlatego, że twórcą jest Setling, jolo.
<laughs> No, spoko. Ale fajna gadanina, chociaż ja tu się nudzę.
No, <laughs> no, ale słuchaj, to jest jakiś... To jest beznadziejne, że ten Enderman poza tym kampieniem nie może nic. Ma tak beznadziejną broń, że po prostu wszystko go ciśnie na wszystkie sposoby. Ja już trzecie życie marnuję, żeby gościa zabić.
To ja mam do ciebie prostą, prostą rzecz. Nie, ma, nie marnuj tych rzeczy, tylko go, tylko go zabij.
Ale ja go tłuczę cały czas. Już mam, jest już dwa dwa, stary. Bo on mnie, gościu mnie tak ciśnie. Ja nie wiem, czy on ma jakieś regenerację za, za kile. Nie ogarniam tego po prostu.
A, tu jest parkour, dobra, nie zauważyłem chyba.
No dobra, umarłem.
Kurna mać!
No i już jest dwa jeden, no super, dobra. Wiesz co? <laughs> Ja robię. Ja idę na awka i poczekam, aż on sobie wyjdzie z gry.
Ta, nie ma to jak...
Na odcinku!
Nie ma...
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekamy. Wiesz co, wydaje mi się, że ta wioska jest wzorowana na tym set Blinga, ale jest lekko też zmodyfikowana. Nie wiem, masz takie odczucie?
Kurde.
Fuck.
Nie wiem. Ja...
Fuck! Nie, <laughs> umarłem! Dobrze, tak to byłoby już to tyle w tym odcinku. No niestety mimo kampy nie udało się wygrać.
So...
E, mam nadzieję, że wam się spodobał i błagam was, wchodźcie na te lobby, siedźcie tam, kampcie, róbcie sobie foty, wysyłajcie je do twórców tej, tego minigame'u.
Właśnie sobie uświadomiłem... Wiesz, co sobie właśnie uświadomiłem?
Co?
Kaktus jest do dupy.
<laughs> Znaczy wiesz co, generalnie wszystkie postacie darmowe są do dupy. Endermanem da się coś ugrać, tylko też trzeba trafić na dobrych przeciwników. Dobra. E, no to już byłoby na tyle. Do zobaczenia jutro i na razie.